Hej, siemano, z tej strony Bartek i witam was w pierwszym moim odcinku na YouTube i w pierwszym odcinku Minecraft. I tak, mm, żaden Polak nie... No dobra, grał Rezi, Pingwin, S K F i różni youtuberzy na PlayStation trzy lub cztery. Nie wiem dokładnie, jak to było, ale chyba ja gram pierwszy raz na, w Minecraft na ten, no, na, na Xbox One. I, i stworzymy nowy świat, który będzie miał nazwę, już wam powiem, YouTube. Y, O, U, T, U, B. YouTube. O, YouTube. Przetrwanie i jak poziomy trudny i więcej opcji. Ziarno losowości nie. Skrzynka bonusowa nigdy. Mm. No i stworzymy nowy świat. Super, więc chciałam wam też powiedzieć, że nie mogę się doczekać, kiedy, kiedy wyślę ten pierwszy film, a ten pierwszy film wyślę chyba jakoś dziś o, nie wiem o której, może o osiemnastej, jakoś tak. I no, jesteśmy sobie w miłym świecie. O kurczę. Jesteśmy w świecie i widzę zwierzęta. I skaczemy, Geronimo! Jest. Zrobiłem to. I niektórzy na pewno w komentarzach będą pisać... Mm, może niektórzy będą pisać dobre komentarze, niektórzy takie smucące, a niektórzy, nie wiem, jakieś swoje. I ja bym... Nie namawiam was, żeby było na przykład trzydzieści tysięcy łapek pod filmem, ale jak możecie, no to i, i jak chcecie zresztą, to możecie chociaż no, dwa tysiące. Tyle mi wystarczy jak na pierwszy odcinek. I tak, mm, teraz nagrywam tabletem i mogę tylko piętnaście minut, więc to mnie dziwi. I powiedzcie mi, czy lepiej nagrywać z kamerką, czy bez kamerki. I to jest taki film, no, prowadzący, no, co ten, co mam zrobić. Nie co mam zrobić, tylko no mówię wam, czy... I na pewno tak, mm, mam pytanie do was i do różnych, różnych youtuberów. Mm, czy mam wpuszczać odcinki długie? Mm, Ż-, mm, no tak długie, ale rzadko, mm, albo no takie mm, krótkie częściej. Czy mam nagrywać raz tak, raz tak. I na pewno tu będziemy chodzili do cave'u i takie te. A Minecraft na modach. Właśnie o Minecrafcie na modach to próbowałem ściągnąć dużo i wiele r-, razy mm, Minecraft na modach na pececie. No i mi nie szło, mi nie szło, ale może spróbuję dziś lub jutro to ściągnąć i nie wiem, czy będzie seria na Minecraft na modach, na ten, czy po prostu nie będzie. Nie wiem, nie wiem jak to zrobić, ale już widzę, że jest trzy minuty pięćdziesiąt osiem, dziewięć, kurczę. No i <clears throat> za to ten filmik na Minecraft to mogą się pojawiać mm, może dwa razy, dwa razy w tygodniu, jak chcecie. O kurczę, krówki! Idziemy na krówki. Mm. I możecie wstawiać komentarze, jakie chcecie, łapek możecie ile chcecie. No i jak będzie na przykład pięćdziesiąt cztery łapek w górę i dwadzieścia ileś łapek w dół, będzie dobrze. A jak będzie więcej, kurczę, łapek w dół, no to też będzie dobrze, kurczę. Ale ja bym chciał, żeby były, no, <clears throat> mogą być dużo łapek w górę, może być mało łapek w górę, kurczę, no i mm, w tym czasie zrobimy sobie deski, początkowo crafting, to, to, kurczę i łóżko, mm, kilof, łopata, miecz, siekiera i tyle starczy. O, wszystko pięknie. Mm, to tu mieczyk, kilo, siekiera, łopata, jedzenie. I nie mówię wam tak, że nie namawiam was, że, że już pod tym filmem no, ma być na przykład dziesięć tysięcy łapek w górę. Mówię tylko, że jak chcecie, no to możecie dać z, no, z tysiąc łapek w górę lub sto, nie wiem. Nie wiem, jak wy chcecie.
Bo ja bym chciał, żeby było raz tak, raz tak. Więc mi to obojętnie. Mm. I na pewno na odcinkach, no, potrzebne mi jedzenie. Nie na odcinkach mi niepotrzebne jedzenie, tylko teraz mi potrzebne jedzenie, bo nie mogę sprintować. No, tyle starczy. <clears throat> Jeszcze steków nie mamy, więc konie, super. O, widziałem tam cave, więc sobie teraz do niego pójdziemy. I przy okazji chciałem wam powiedzieć, że no, że niedługo będziemy kończyć odcinek za jakieś, nie wiem ile minut, ale będziemy musieli kończyć, bo już widzę, że cave, cave jest, super, pasuje. Dobra, ale mi wielki cave, to nie jest wielki cave, tylko no taki mały, do pozbierania kobla. Pozbieram sobie kobla. <clears throat> I mówiąc o, o tym, o krówkach. Będziemy zbierali krówki na pewno po to, żeby zrobić jakąś zbroję, buciki lub ten. I może czasem będzie odcinek z Karmelem, z moim kolegą. I nie mogę się doczekać. Ale akurat nagrywam tabletem i tylko mogę no, piętnaście minut, co mnie to bardzo denerwuje. Lawa oznaczająca diaksy. Albo wiem, albo zombiaki i pająki i szkielety i creepery. Jeszcze trzeba. Mm. Jest. O kurczę, nie chciałem tego. Ale okej, już sobie stworzyłam. Dobra. Teraz musimy być czujni, żeby, no, żeby nic nas nie wysadziło. Bo jak nas wysadzi, to będzie źle. I tak, no, potrzebujemy drewno, żeby zrobić patyki i drzewo. I czasem jest w Minecrafcie tak, że no, potrzebne są diaksy. I może na końcu będziemy walczyli z Ender Smokiem. <clears throat> No i może kurczę, może ten, może Może zrobimy tak, że najpierw zrobimy coś kamiennego i takie rzeczy, a te drewniane odłożymy. Mm. Kilof, łopata, siekiera. Dziękuję. <clears throat> Siekiera. Kurcz. <clears throat> Kilof. <clears throat> I teraz zrobię przerwę i za chwilkę wrócę. No, wróciłem i mama przyszła. Super. Więc... Mm, kurczę, zapomniałem. Albo nie, nie zapomniałem, bo kobl tu jest. Węgiel jakiś. O. Węgiel chociaż jeden, dwa, trzy, cztery. <clears throat> Tyle węgla mi starczy i możemy zrobić pochodnie. szesnaście pochodni, super. Mm, zamiast łopaty. Bo po co nam łopata? Okej. Tam była? Czy tam? Nie, tam jest, tam jest ten, no, dwo, dwór. Albo jak to nazwać? Dirt. Słychać zombiaki. Nie wiem skąd, ale słychać. No, no i oby jedenaście minut już to leci. No super. Mm, teraz tak. Mm, o, grzybki. Potrzebne nam są, bo można zupkę zrobić. Niektórzy na pewno będą mówić, no wow, wiem, że z tego zupki zrobić i, na... i wiem, że tak będziecie wpisać w komentarzach, więc ja bym nie chciał takich złych komentarzy, no takich z przekleństwami, bo no jak dla każdego to to jest ta, takie smutne. Nie. <clears throat> I no po prostu żelazo zbieramy.
I, I robiłem kiedyś próby nagrywania na YouTube i ciągle przekraczałem te minuty dziwne. Te piętnaście minut przekraczałem, no i jak teraz przekroczę, to nie wiem, co zrobię. Po prostu wiem, że zaraz będzie koniec odcinka. I w drugim odcinku na pewno będziemy robili domek. Już mówię ile minut? dwanaście. Niedługo będzie trzynaście, czternaście, piętnaście i, i po prostu koniec odcinka. <clears throat> I jak mówiłem, ten odcinek wstawię o osiemnastej. Plus minus o osiemnastej. Mm. I tak mm, na dół zrobię sobie już schodek. Bruk. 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 Mm. I no, no. O nie. Pająk. Nie cierpię ich w Minecraft. Kto lubi pająki w Minecraft? Ręka w górę. Yy, łapka w górę. Dobra. Możecie łapkować. <clears throat> Jak chcecie, możecie łapkować. I teraz wyjdziemy sobie na dwór, bo widzę, że, że się ciemno robi. Ciemno. O, tam jest pochodnia, ale... No i tu, tak. Tu się wychodziło. Teraz taki mały parkour. Taki mały. Przy okazji zbierzemy owce drewnianym. Mm. No i może zrobimy tak, że parę mobków pozabijamy, bo potrzebujemy też w Minecrafcie exp. O kurczę. Creeper pięknie wybuchł. Za to dostaliśmy jabłuszko. Ej, stop, stop. Musimy zrobić ten, jak to się nazywa, szybko mów, piecyk, o! Piecyk musimy zrobić. I położyć crafting. Może zrobimy taki, nie wiem jak to nazwać, ale taki mały campsite to nazwę. Taki mały campsite, więc tu będzie łóżko małe. A wiem, przecież w Minecrafcie są małe łóżka, więc minuta jest piętnasta dziesięć, nie będę mógł wstawić. Dobra, do widzenia, witamy się w drugim odcinku, pa.